Pojawia się na wszystkich nagraniach, ale nikt nie potrafi zobaczyć jego twarzy. To właśnie tym zdaniem emerytowany policjant z Wrocławia podsumował jedną z najbardziej zagadkowych spraw ostatnich piętnastu lat. Seria obrazów bez Lugica, nocny stróż martwy w podejrzanych okolicznościach. I obecność cicha, ciemna, pozornie niewidzialna dla świata, ale zawsze tam. To historia Tomasza Zielińskiego, pracownika ochrony, który został znaleziony martwy na parkingu podziemnym. Policja uznała to za samobójstwo, ale jego córka, młoda studentka dziennikarstwa, odkryła szczegół, który na nowo otworzył głębokie rany i podważył nie tylko oficjalną wersję wydarzeń, ale samo pojęcie tego, co można lub nie można uchwycić na nagraniu. Jeśli wszystko było tylko błędem technicznym, to dlaczego nigdy nie udało się odzyskać nagrań z tamtej nocy? dwunastego listopada dwa tysiące trzynastego roku, o godzinie szóstej trzydzieści dwa rano, dozorca znalazł ciało Tomasza Zielińskiego, wiszące na linie na najwyższym poziomie parkingu podziemnego centrum handlowego Nowa Galeria we Wrocławiu. Światło w części wspólnej wciąż było zapalone. Czujniki ruchu zostały wyłączone ręcznie, a klucz główny do panelu elektrycznego, który zazwyczaj nosił Tomasz, zniknął. Policja pojawiła się w mniej niż dwadzieścia minut. Teren został odgrodzony czarno-żółtą taśmą, a technicy przeprowadzili standardowe oględziny. Przyczyna śmierci, powieszenie, ślady walki, brak. Test toksykologiczny negatywny. Wstępna konkluzja: samobójstwo z powodów osobistych. Śledztwo trwało niecałe dwa tygodnie. Nie było listu pożegnalnego. Nie było historii leczenia depresji, ale była stała presja. Tomasz pracował nocami, bez dni wolnych, zarabiając nieco ponad dwa tysiące złotych miesięcznie. W wieku pięćdziesięciu siedmiu lat znany był z obsesyjnej punktualności i zwyczaju zapisywania wszystkiego w niebieskim notesie. Tego notesu nie znaleziono przy nim w dniu śmierci. Jego córka, Katarzyna Zielińska, wówczas dwudziestodwuletnia studentka dziennikarstwa śledczego na Uniwersytecie Wrocławskim, nie zgodziła się z wnioskami dochodzenia. Złożyła wniosek o kopię nagrań z kamer monitoringu na parkingu. Otrzymała tylko dwa fragmenty, oba w niskiej rozdzielczości. Na pierwszym nagraniu, zarejestrowanym o zero trzy dwanaście, Tomasz otwiera drzwi na poziomie cztery. Na drugim o zero trzy trzydzieści sześć nie ma go już w kadrze. A między tymi dwoma nagraniami istnieje luka wynosząca dwadzieścia cztery minuty. Zapytana o to administracja budynku tłumaczyła się problemami technicznymi systemu monitoringu. Błąd oprogramowania miał rzekomo automatycznie usuwać część nocnych nagrań.
Katarzyna jednak zdobyła coś, czego nie miała nawet policja. Starsze nagrania z poprzednich dni, pozyskane nieoficjalnie od kolegi z uczelni, który odbywał staż w firmie monitorującej. To właśnie analizując te nagrania zauważyła pierwszą anomalię. Każdej nocy, między trzecią a czterech nad ranem, w korytarzach parkingu pojawiała się postać w ciemnym kapturze. Zawsze w ruchu. Nigdy nie patrzyła w kamerę. I przynajmniej na trzech różnych nagraniach ta postać wchodziła w strefę monitorowaną, ale nigdy nie była widziana, jak z niej wychodzi. Na nagraniach po prostu znikała. W miesiącach następujących po śmierci Tomasza Katarzyna zanurzyła się w równoległym śledztwie. Zaczęła szukać byłych pracowników nowej galerii, którzy pełnili tę samą funkcję co jej ojciec. Spośród siedmiu nocnych ochroniarzy, którzy pracowali na parkingu między dwa tysiące ósmym a dwa tysiące trzynastym rokiem, tylko dwóch zgodziło się porozmawiać. Pozostali, według relacji samej firmy, odeszli z własnej woli, niektórzy bez wypowiedzenia. Pierwszym, który odpowiedział, był Marek Olkiewicz, mężczyzna o powolnej mowie i zapadniętych oczach, dziś mieszkający z dala od miasta na wsi w pobliżu Wałbrzycha. Odmówił nagrywania wywiadu, ale pozwolił Katarzynie na wizytę. Spotkanie odbyło się w styczniu dwa tysiące czternastego roku przy gęstej mgle. Marek miał tylko jedną prośbę, by wyłączyła telefon przed wejściem do domu. Podczas rozmowy Marek wyznał, że zrezygnował z pracy po dwóch miesiącach nocnej zmiany na parkingu. Powiedział, że po tym nie da się już spać. Zapytany, co miał na myśli mówiąc po tym, odpowiedział tylko: są miejsca, na które nie powinno się zbyt długo patrzeć. Katarzyna nalegała. Pokazała nagrania. Wspomniała o postaci w kapturze. Marek pobladł. Powiedział, że zna ten cień i że czasem czuł, jak coś przechodzi za jego plecami, nawet jeśli kamery niczego nie pokazywały. To nie był człowiek. To był brak człowieka. Opowiedział, że trzykrotnie próbował śledzić postać z latarką i za każdym razem słyszał niskie buczenie, od którego krwawiły mu uszy. Ostatnim razem stracił przytomność na kilka minut. Obudził się z podartym mundurem i krwiakiem na ramieniu, jakby ktoś pchnął go na ścianę. Dokumentacja medyczna z tamtego okresu potwierdza obecność krwiaka, ale lekarze przypisali omdlenie hipoglikemii. Żadne badania nie wykazały obrażeń wewnętrznych. Żaden raport nie wskazywał na przemoc. Drugim ochroniarzem, z którym porozmawiała Katarzyna, był Paweł Trzaska, który pracował w galerii zaledwie trzy tygodnie, zanim został przeniesiony do innego działu.
Paweł nie okazywał strachu. Wręcz przeciwnie, sprawiał wrażenie zniecierpliwionego. Powiedział, że nie widział nic dziwnego i że te teorie to tylko bajki dla stażystów. Jednak na jednym z nagrań z rozmowy wykonanym przez Katarzynę Paweł zostaje uchwycony, jak mówi cicho, patrząc przez okno. On tu nadal jest, prawda? To zdanie nie zostało wypowiedziane do kamery. To był odruchowy komentarz, niemal nieświadomy, ale nie umknął jej uwadze. Katarzyna postanowiła wtedy wrócić na miejsce zbrodni, niemal rok po śmierci ojca. Uzyskała zgodę na wejście na poziom cztery z nową kamerą, czujnikami ruchu i rejestratorem dźwięku o wysokiej czułości. Weszła na parking o godzinie zero trzy zero dwa nad ranem. Została tam przez pięćdziesiąt siedem minut. I przez cały ten czas żaden alarm się nie włączył. Nie zarejestrowano żadnego dźwięku. Z wyjątkiem jednej zakłócenia, odnotowanej o godzinie zero trzy dwadzieścia siedem. Krótki szum przypominający zniekształcony szept, po którym nastąpiło suche kliknięcie. Jakby ktoś wyłączył przełącznik światła. Jej kamera zgasła w tej samej chwili. Gdy znów się uruchomiła, na ekranie pojawił się komunikat. Błąd odczytu, plik uszkodzony. Opuszczając miejsce, Katarzyna nie miała żadnych obrażeń. Ale przeglądając surowy zapis dźwięku, zauważyła coś, co zmroziło jej krew w żyłach. W dokładnym momencie kliknięcia, w lewym kanale nagrania, pojawia się głos. Przytłumiony, niemal nieludzki, wypowiadający jedno słowo – Tomasz. Po nagraniu uszkodzonym i uchwyceniu szeptanego głosu, Katarzyna na kilka miesięcy zawiesiła nocne wizyty. Ale nie przerwała śledztwa. Wróciła na uniwersytet i rozpoczęła, z pomocą profesora dziennikarstwa śledczego, projekt badawczy dotyczący anomalii w systemach monitoringu miejskiego. Pomysł był prosty: stworzyć mapę przypadków, w których nagrania z kamer zostały uszkodzone lub podejrzanie zedytowane, zwłaszcza w sprawach dotyczących niewyjaśnionych zgonów. To, co odkryła, zaskoczyło nawet największych sceptyków. W archiwum cyfrowym Uniwersytetu Warszawskiego, gdzie przechowywano publiczne rejestry zamkniętych spraw kryminalnych, znajdował się folder oznaczony jako Incydenty anomalne. Wrocław tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden dwa tysiące trzy. Większość dokumentów była w niskiej rozdzielczości, niektóre niekompletne. Ale jeden z nich przykuł szczególną uwagę. Był to wewnętrzny raport Komendy Wojewódzkiej Policji z kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, zawierający następującą notatkę. Powtarzające się awarie nagrań z monitoringu C C T V w południowej części miasta, między godziną zero trzy zero a zero cztery zero nad ranem. W sześciu z dziesięciu przypadków obecność niezidentyfikowanej postaci z twarzą nierozpoznawalną przez system.
W tamtym czasie technologia rozpoznawania twarzy była jeszcze prymitywna, ale sam raport zawierał niepokojącą uwagę. Obraz ulega zniekształceniom tylko w obszarze, gdzie powinna być widoczna twarz. Katarzyna próbowała skontaktować się z autorem raportu, ówczesnym inspektorem Jerzym Koźlakiem, który przeszedł na emeryturę w dwa tysiące siódmym roku. Po wielu próbach udało jej się odnaleźć go w domu opieki na obrzeżach Lublina. Koźlak, dziś osiemdziesięciodwuletni, mówił niewiele, ale to, co powiedział, wystarczyło, by wzmocnić hipotezę, którą sama Katarzyna z trudem dopuszczała do świadomości. Nie znajdziesz odpowiedzi u policji, dziewczyno. Zabroniono nam to badać, kazali zamknąć sprawy, powiedzieć, że to błędy techniczne. Ale to nie były błędy. Nigdy nie były. Według niego pierwsze przypadki pojawiły się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, zawsze według tego samego wzoru. Zakłócenia elektromagnetyczne na nagraniach, postacie z niewyraźnymi twarzami, sprzęt wyłączający się samoczynnie. I w niektórych przypadkach niewyjaśnione zniknięcia, jak w przypadku technika serwisowego Wiktora Czarneckiego, który zaginął po tym, jak został wysłany do naprawy systemu kamer w magazynie na wrocławskim Ołtaszynie. Wiktor był sceptykiem, w nic nie wierzył. Ale tamtej nocy sam zadzwonił do centrali i powiedział: coś tu ze mną jest, ale nie wiem co. Potem zniknął na zawsze. Sprawa została umorzona jako możliwa ucieczka dobrowolna. Na koniec rozmowy Koźlak przekazał Katarzynie jedną stronę, zniszczoną, pożółkłą od czasu. Była to transkrypcja sporządzona przez niego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, pochodząca z nagrania audio odzyskanego z systemu monitoringu podziemnego parkingu handlowego z tamtego okresu. Głos, niski i przytłumiony, powtarzał w kółko to samo zdanie. Nie patrz, nie patrz, nie patrz. Lokalizacja parkingu nie została podana, ale wzorzec był dokładnie taki sam jak w sprawie Tomasza. W poszukiwaniu starszych odpowiedzi Katarzyna postanowiła zbadać historię samego miejsca, w którym zginął jej ojciec. Podziemny parking Nowej Galerii został otwarty w dwa tysiące dziewiątym roku, ale teren, na którym go wybudowano, posiada wcześniejsze zapisy sięgające dziewiętnastego wieku. Znajduje się on na fundamentach dawnego hotelu Regent, budynku częściowo zniszczonego podczas bombardowań w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, który przez dziesięciolecia przechodził liczne transformacje. Przeszukując miejskie archiwa, Katarzyna natrafiła na coś intrygującego.
Między tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim a tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym rokiem piwnica dawnego hotelu była wykorzystywana przez S B, Służbę Bezpieczeństwa, Tajną Policję Komunistycznej Polski, jako nieoficjalne centrum zatrzymań. Tego typu ośrodki, często nieuznawane formalnie, służyły do przeprowadzania intensywnych przesłuchań z dala od opinii publicznej. Oficjalne zapisy tego wykorzystania zostały częściowo ocenzurowane w latach dziewięćdziesiątych, ale niektóre listy i świadectwa, zebrane przez Komisję Prawdy po upadku reżimu, zawierały odniesienia do niewytłumaczalnych dźwięków dochodzących zza ścian, nagłych epizodów psychotycznych u więźniów oraz powtarzających się relacji o tym, że ktoś obserwował z ciemności. Szczególnie wyróżniał się jeden dokument datowany na grudzień tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Raport agenta o imieniu Kazimierz Czajka, opisujący śmierć zatrzymanego podczas wewnętrznego transportu z piwnicy do celi. Mężczyzna upadł martwy, bez śladów przemocy, z otwartymi oczami i zesztywniałym ciałem, jakby umarł ze strachu. Sekcja zwłok nie przyniosła jednoznacznych wyników. Oficjalny opis głosił nagły zawał serca. Jednak sam agent dopisał drobnym drukiem na końcu strony. To nie było serce. On coś zobaczył. Ja też, ale wolę o tym zapomnieć. Katarzyna zaczęła wtedy tworzyć oś czasu. Wzorzec. Dekada po dekadzie, różni ludzie w różnych strukturach, w tym samym miejscu, opisywali to samo zjawisko. Awarie elektryczne, bezkształtną obecność, poczucie bycia obserwowanym. To, co wcześniej uznawano za miejski folklor, teraz nabierało form dokumentalnych. Zestawiła dane ze starymi mapami miasta i odkryła, że jeszcze przed budową hotelu Regent ta ziemia miała już tragiczne tło. W dziewiętnastym wieku znajdowała się tam dawna fabryka mydła, gdzie w pożarze w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku zginęło kilkudziesięciu pracowników. Wśród ofiar była młoda kobieta o imieniu Zofia Koralewska, której ciała nigdy nie odnaleziono. Szczegół? Imię Zofia pojawia się nabazgrane w notesie Tomasza Zielińskiego, tym samym, który zaginął w noc jego śmierci, ale który później został anonimowo dostarczony na portiernię uniwersytetu, gdzie studiowała Katarzyna. Żadna kamera nie zarejestrowała osoby, która go tam zostawiła. Wewnątrz notesu pismem ojca widniało zdanie: On przychodzi o zero trzy trzynaście. Nie chce być widziany, nie chce być zapamiętany, tylko idzie dalej. Po latach badań, wywiadów, przecieków i śladów instytucjonalnej ciszy, Katarzyna czuła, że jest blisko odpowiedzi, mimo że nadal nie wiedziała, czym dokładnie jest to, czego szuka.
Zbieżność imion, powtarzające się godziny, szeptane relacje byłych ochroniarzy i byłych agentów wskazywały wszystkie na ten sam punkt. O godzinie zero trzy trzynaście nad ranem coś tam się działo. Postanowiła, że wróci jeszcze raz na podziemny parking nowej galerii, ale tym razem miało być inaczej. Zbudowała system nagrywania z pełną redundancją. Cztery kamery termiczne, dwa czujniki ruchu i trzy niezależne mikrofony z własnym zasilaniem. Wszystko podłączyła do zewnętrznego serwera przez sieć komórkową. Żaden z obrazów nie zależał od lokalnego źródła prądu. I żadna z rejestracji nie została wyłącznie u niej. Weszła na teren o godzinie zero dwa czterdzieści dziewięć nad ranem, w piątek sierpniowej nocy. Sama. Z tym samym identyfikatorem, który nosił jej ojciec w kieszeni. Tą samą trasą. W tym samym uniformie. Weszła na poziom czterech i rozstawiła sprzęt. Usiadła na podłodze obok starego panelu sterowania i czekała. zero trzy zero. Nic. zero trzy zero osiem. Subtelne zakłócenia na mikrofonach. zero trzy jedenaście. Światła sufitowe zaczęły migotać. zero trzy dwanaście. Czujnik ruchu kamery skierowanej na wyjście z klatki schodowej zarejestrował gwałtowny spadek temperatury z dziewięćset jedenaście G do pięciu pięć w mniej niż trzy sekundy. A potem zero trzy trzynaście. Wszystko stanęło. Nagrania nie pokazywały dźwięku, nie pokazywały ruchu, ale pokazywały cień, a raczej jego brak. Pustkę w przestrzeni, ciemne i zniekształcone wycięcie, powoli przesuwające się przez korytarz. Kamery próbowały złapać ostrość, ale bezskutecznie. Rozmazany kontur sprawiał wrażenie, że czas wokół tej postaci płynął inaczej, wolniej, zimniej. Katarzyna pozostała nieruchoma, ale mikrofon przypięty do jej ubrania zarejestrował jej oddech, coraz szybszy i bardziej nierówny. Dźwięk czegoś ciągniętego po podłodze, mimo że nic widocznego się nie poruszało. Głęboki, niezrozumiały szept, rezonujący jednocześnie we wszystkich pasmach częstotliwości. A potem, przez cztery sekundy humanoidalna sylwetka pojawiła się w odległości mniejszej niż dwa metry. Bez oczu, bez twarzy, bez ust. Rozmazana figura w kształcie człowieka. Katarzyna nie krzyknęła, ale czujnik tętna podłączony do kamery wskazał pik sto siedemdziesiąt sześć uderzeń na minutę. O zero trzy czternaście światła zgasły całkowicie.
Gdy znów się zapaliły, Katarzyny nie było już w kadrze. Przez kolejne trzydzieści siedem minut kamery transmitowały pustkę, tylko dźwięk jednostajnego szumu. A potem cisza. O zero trzy pięćdziesiąt jeden pojawiła się znowu. Siedziała w tym samym miejscu, jakby nigdy się nie poruszyła. Ale jej twarz była inna. Wpatrywała się nieruchomo w podłogę, nie mrugając. Czujniki wykazały gwałtowny spadek aktywności fizjologicznej. Jedynym ruchem była jej prawa ręka, która powoli wyjęła z kieszeni identyfikator ojca i upuściła go na ziemię. Na nagraniu obraz zatrzymał się w momencie, gdy identyfikator dotknął betonu. I ostatnia awaria uszkodziła dane. Następnego dnia Katarzyna została znaleziona przez ekipę sprzątającą centrum handlowego. Siedziała z pustym wzrokiem i bez wspomnień z ostatnich trzech godzin. Badania neurologiczne nie wykazały żadnych nieprawidłowości, ale od tamtej pory nie mówi już o ojcu, ani o śledztwie. Dziś mieszka w małej wiosce w okolicach Opola, gdzie pracuje jako bibliotekarka. Unika wywiadów, wyłącza telefon na noc i nigdy więcej nie wchodzi do podziemnych parkingów. Ale na mrocznych forach internetowych, gdzie sprawa nadal jest analizowana przez teoretyków i śledczych amatorów, krąży kopia odzyskanego pliku wideo z tamtej nocy. Nikt nie wie, kto ją wrzucił. Zaczyna się od panelu elektrycznego i kończy rozmazanym obrazem czegoś patrzącego prosto w kamerę. Podpis pod nagraniem mówi tylko zero trzy trzynaście. On wciąż tam jest. Sprawa Zielińskiego nigdy nie została oficjalnie wznowiona. Ciało Tomasza nadal widnieje w rejestrach jako samobójstwo. Nazwisko Katarzyny nie figuruje w żadnym raporcie, ani jako ofiary, ani jako śledczej. A nagranie z tamtej nocy, to, które zatrzymało się w chwili, gdy identyfikator dotknął betonu, zostało usunięte z większości forów w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin, po serii zgłoszeń za treści wrażliwe i zaburzenia poznawcze. Niektórzy użytkownicy, którzy obejrzeli materiał, zgłaszali nudności, bezsenność, krwawienie z nosa. Jeden z nich opisał uczucie bycia obserwowanym, nawet po zamknięciu przeglądarki. Inny twierdził, że kamery w jego własnym domu zaczęły szwankować dokładnie o zero trzy trzynaście, mimo że mieszka setki kilometrów od Wrocławia. Nikomu nie udało się ustalić źródła uploadu. Nikt nie przyznał się do autorstwa. Ale niedawno jedna kopia pliku została ponownie wrzucona przez anonimowy kanał z zakazanymi archiwami. Bez tytułu, bez opisu. Tylko jedno imię, widoczne na dole zamrożonego kadru. Zofia czerwonymi, prawie zatartymi literami, w lewym dolnym rogu.
Czymkolwiek jest to, co się tam ujawnia, w tym ślepym punkcie świata, nie wygląda, jakby się spieszyło. Nie ma twarzy, nie ma imienia, a może nawet nie ma ciała, ale wraca. Zawsze o zero trzy trzynaście. Idzie powoli. Cicho. Niewykrywalnie. Może w głębi duszy nie chce być widziane. Może nigdy tego nie chciało. Ale teraz, po tym wszystkim, co wyszło na jaw, po wszystkich taśmach, raportach, nagraniach, twarzach zastygłych w milczeniu, być może najbardziej niepokojące jest to. On wie, że został zauważony. I może właśnie tego chciał.